Witam Was bardzo serdecznie. Kolejna prezentacja modeli, kolejny unboxing. Żadna jakaś wielka nowość w sensie konstrukcji. Nowość po prostu tego roku. Można powiedzieć, że w pewnym sensie wznowienie tego, co już było, tylko z nowymi numerami inwentarzowymi i produkcja na zlecenie AMC, tak jak zresztą w wielu przypadkach to bywa w przypadku firmy Tillig. Tak, 4 wagony, jeden wagon regularny z takim numerem regularnym. Akurat wagon chłodniczy gładki, już pokazuję etykietę. SLMS oczywiście 76806, wagon gładki, bez określonej stacji i 3 wagony na zlecenie firmy AMC. Te 3 wagony posiadają numery, że tak powiem, jeden po drugim. 5 5 21 55, 5 5 21 56 i 5 5 21 57. Te trzy kolejne dla AMC są to wagony ryflowane. Oczywiście konstrukcja, teraz tutaj popatrzymy jeszcze dokładnie, ICHS. Ale tak naprawdę generalnie to są takie same wagony. Różnica w nich jest w ryflowaniu. Pamiętacie, w zeszłym roku pojawiły się takie wagony, pojawiło się również, de facto pojawiły się dwa wagony i te dwa wagony również mam. Tutaj właśnie dlatego jest z tyłu taka kompozycja, właśnie wagon ryflowany, wagon gładki. Pamiętacie, wagon ryflowany Poznań Garbary, bardzo fajnie to się dla mnie składa, bo ja <laughs> akurat pochodzę z okolic Poznania, więc mi to bardzo, bardzo odpowiada. A więc mamy już całkiem sporą ilość wagonów. Tak widzicie, wagonów zeszłorocznych mam trochę więcej, bo mój kolega postanowił odsprzedać swoje wagony i tych wagonów poznańskich mam kilka, dlatego ta kompozycja zrobiła się długa. Tutaj z SC43 w wydaniu Albert Model i tych wagonów tutaj sporo, sporo stoi, ale mamy już 6 wagonów z różnymi numerami inwentarzowymi, co naprawdę robi całkiem potężny sznurek wagonów. Po co ta prezentacja krótka? Nie jest to żadna nowość. Po to, że chciałbym właśnie zrobić taki sznurek wagonów właśnie z z tą lokomotywą ST43, stąd też pokazałem Wam to, co przyszło. Jeden wagon, tak jak wspominałem, gładki i 3 wagony właśnie ryflowane, co daje nam naprawdę spory sznurek wagonów, mając na uwadze, że mam już 7 wagonów z tamtego roku, czyli 6 wagonów ryflowanych z Poznania, jeden właśnie ten gładki i plus te 4, więc mamy 10 wagonów na haku, będzie całkiem fajna kompozycja. Więc to jest taki krótki wstęp do jazdy, która pojawi się już niedługo. Jak widzicie, kompozycja jest prawie ułożona, więc no, możecie się spodziewać, że w każdej chwili pojawi się sam przejazd tego składu właśnie tych wagonów chłodniczych. Jako ciekawostkę podam, że widziałem właśnie zdjęcia, bardzo ciekawe zdjęcia, jak to wagony chłodnicze były przewożone między innymi właśnie na platformach wąskotorowych, między innymi średzką koleją dojazdową, dzisiaj powiatową, do Zaniemyśla. Widziałem takie zdjęcia i na pewno będę próbował bawić się w przewożenie właśnie tych wagonów chłodniczych właśnie koleją wąskotorową. To tyle na dzisiaj z prezentacji. Dziękuję za uwagę i zapraszam już wkrótce do przejazdu tego składu z wagonami chłodniczymi. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć.